Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, jestem Zety, witam was w kolejnym odcinku Przygód z Margonem. W dzisiejszym odcinku troszeczkę pobijemy tutaj Tolloka, bo jak sami widzicie, to nie widzicie, bo jeszcze wam o tym nie powiedziałem, ale stoję tylko i wyłącznie teraz na Tolloku, moi drodzy, i mam już 212 level na palku i teraz przenosimy właśnie na palka, bo jest Demonis i postanowiłem, że nagram dla was odcinek. No, ogólnie odcinka nie było 3 dni z Margonem, ponieważ... Oj, czekajcie, to znaczy 6 dni z Margonem, ponieważ był mix herosów, no i też to uznałem, że to był odcinek z Margonem, no ale oczywiście już wracamy sobie z Margonem. No i tak, lecimy tutaj, tylko napiszę, że szybko idę, bo tu mnie wołają na tego, na Demonisa, wiecie, więc tylko szybko napiszę, że idę. I dzisiaj troszeczkę porozmawiam na tematy takie, które kurczę, wy zadaliście, no i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Okej, w takim razie lecimy. W ogóle co ja robię? Co ja robię? Czasami jak się zagadam, to wiecie, mam taką lipę. Ogólnie mam nowy miecz, jeszcze mój zastępca stary mi kupił, sami zobaczcie, fajny miecz za chyba 17 M, o ile się nie mylę, drogi ten miecz dosyć był, jeśli chodzi o świat prywatny, no ale opłacało się, tak mi się przynajmniej wydaje. No dobra, nie gadajmy tyle i przenośmy się, czekajcie, czekajcie, bo już chyba pomyliłem kulkę. Chwila, chwila, zaraz się okaże. No o, jest, dobra. Jest Demonis i lecimy. O, dodajcie mnie, okej, dobra, już tutaj idę, podchodzę. No i ten. Dobra, czekajcie. Mamy, jesteśmy w grupie i zaraz zobaczymy, co z niego lotnie. Fajnie, bo czekajcie, lotnęło ostatnio z niego lega gdzieś tutaj, chyba nie widzę, chyba nie. No dobra, właśnie ogólnie muszę wam powiedzieć, że stoję po łapki z Tolok. O, Furski, dzięki za ten, za karmazynowe błogosławieństwo. 212 level mam i muszę wam powiedzieć, że jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego, ponieważ no jest ten 212 level, troszeczkę tam sam wiem, troszeczkę zastępca, no i chyba jedno z najważniejszych jak dla mnie i też zapewne, może nie, że tak dla was, bo to dla was to tam nie zależy wam, czy wiecie, czy jakiego ja mam zastępcę. Czekajcie, tylko coś szybko sobie zobaczę, okej. Wszystko jest dobrze. Dla was to nie zależy wam chyba, jakiego mam zastępcę, czy coś w tym stylu, ale jeśli chodzi o mnie, to zmieniłem zastępcę, czy zastępca zmienił mnie, <laughs> o tak mogę powiedzieć. Nie, ale ogólnie to było tak, że Mam Raper napisał, że już nie chce być moim zastępcą, bo już był tak dosyć długo moim zastępcą i chce po prostu spróbować czegoś innego. No ja pomyślałem, spoko, nie ma żadnej sprawy, tak? Ale tym samym czasem Mam Raper znalazł mi nowego zastępcę, można by powiedzieć. No i tym razem to jest Avratel. Avratel, kurde, to jest koks Margonem, serio wam powiem. O, Furski, zapraszam mnie do swoich przyjaciół. Jak spadnie Lega na Magisze, to pamiętaj, żeby dać wszystko na X poza Legą. Dlaczego? A dlaczego ten? Czekajcie, tylko jest coś dlaczego się zapyta? Okej. Dobra, zobaczmy i w ogóle, o jejciu, jejciu, jakie tu są loty. Jak ja mam hełm? O, ten hełm by mi się przydał chyba. Chociaż czy ja go nie mam? Ten hełm by mi się przydał, to mi się nie przyda, tego nie chcę. Czy to ja chcę? Dobra, tego nie chcę, tego nie chcę. Nic stąd nie chcę oprócz tego hełmu.
Okej, no i nic nie zdobyłem, dobra, nieważne. Muszę wam powiedzieć, że tutaj mam nowy, nie, nowego naszyjnika, mam nowy mieczyk i coś bym jeszcze fajnego potrzebował. Tollok za minutkę, więc zaraz się na niego przeniesiemy. A tymczasem, jak sami widzicie, będę chyba cały czas muszę ekspić na tych pająkach. Tu są z tego, z Margomini, te miksturki. No i cały czas chyba muszę ekspić cały czas na tych tolokach. No trudno, czasami jak trzeba, to trzeba. Dobra, bo łapka oznacza pilnie, potrzebuję, a nie możesz potrzebować wszystkiego. Okej. Dobra, w takim razie czekajcie, musimy się przejść na pająki, czyli pójdziemy sobie do Ithan. I ostatnio troszeczkę więcej gram margonem, muszę wam powiedzieć, troszeczkę więcej gadam na tesie, jest w ogóle spoko. No i po prostu teraz mam nowego zastępcę, też jest całkiem spoko, bo Awratel również jest bardzo, bardzo fajnym ziomkiem, a nawet tak po cichu wam powiem, że jest trochę lepszy od Mamrapera, <laughs> więc taka można powiedzieć zmiana na plus, chociaż moim zdaniem ani na plus, ani na minus, Mamraper był spoko. W ogóle Mamraper jeszcze do mnie pisał, o Kuba, proszę nie obraź się, ale ja bym chciał zmienić zastępcę, no ale dlaczego ja miałbym się obrazić, co nie? No oczywiście, że nie obraziłbym się, no ale ogólnie taki Awratel jest naprawdę bardzo, bardzo dobrym graczem, jak sami widzicie jest jak to się nazywa, karmazynowym bractwie, no i może rozdawać nawet jak to się nazywa, błogosławieństwa, tak, więc no, musi być dobrym graczem, więc no ja się bardzo cieszę z Awratela i jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobrym. No i co jeszcze? 5 leveli, aby wbić mój wymarzony, czyli 217 level na paladynku i już nie będziemy więcej XP. Czekajcie, przeloguję się szybko, bo już jest chyba Tollok, o ile się nie mylę. Chyba jest właśnie. A napiję się aż. No i co, fajnie gdyby coś z tego Tolloka spadło. Już trochę bić na nim mam, nie mam aż tak za dużo tych bić, ale nie jest aż tak źle, wiecie. Mam nadzieję, że ten Tollok za chwilę tu będzie. Dobra, zobaczmy w ogóle, mam dopiero dwa takie loty. Jeszcze miałem jeszcze chyba takich więcej takich budków, ale poniszczyłem, o ile pamiętam. No i mam oczywiście jeszcze takie grek tolloków, czyli no jak to się nazywa? Taka substancja do leczenia, co nie? Dobra, wezmę sobie tutaj jeszcze ich zaatakuję i no i nic. Te strzały często spadają, one są w ogóle nic nie warte, a cały czas spadają. Przejdźmy na 212. I tak się ostatnio zastanawiałem, czy byście nie chcieli na przykład jakiegoś miksu E2. Co wy na to? Chcielibyście jakiś miks E2? No szczerze wam powiem, że... O, chwilka, chwilka. Dobra, idziemy sobie tutaj na górę. Szczerze wam powiem, że też mógłbym mieć jakiegoś zastępcę, nawet Awratel mi proponował, czyli ten mój zastępca, tak? Który jest naprawdę koksem, ale wiecie, nawet nie chciałem mówić Awratelowi, że chce czy coś w tym stylu, bo aż mi jest trochę głupio, że wiecie, tam mówię, jak to się nazywa, że ja no nie jestem mega, mega takim dobrym graczem w porównaniu do Awarthela, który jest naprawdę koksem, bo byście zobaczyli na przykład jego tancka, gdzie chyba full legi ma.
I w ogóle na każdym koncie ma jakieś legi i jest w karmazynowym bractwie, więc nie chciałbym takiego konta ośmieszyć, wiecie? O, czekajcie, czy mi ten nie działa? Chyba mi wszystko działa, tylko coś tak dziwnie myszka działa, wiecie? Mam nadzieję, że jest wszystko ok. Czekajcie, odświeżę sobie, mam nadzieję, że będzie wszystko tutaj działać. No, nie widać tego xika, wiecie? Nie wiem, dlaczego tak jest. Dobra, przejdźmy sobie na kolejną mapkę, nie przejmuję się tym. I pójdźmy do pajączego lasu. Ogólnie tam na Tolloku jeszcze stoi za mną taki jeden mag, on się nazywa Niemoral. No i też się z nim fajnie stoi. Ostatnio wylotał ten naszyjnik z tolloka, chociaż to nie jest dla mnie nic wielkiego, bo akurat tego naszyjnika nie chcę, bo mam lepszy. Moim zdaniem z Gopy jest chyba lepszy, co nie? Naszyjnik, o ile się nie mylę. To jest z Tolków. O, to znaczy wiecie co? Nie wiem, czy z Gopy jest lepszy, ale tak mi podpowiadali na Nexosie, więc możliwe, że jest lepszy, więc zostawię sobie tego z Gopy, a tego po prostu tego nie chcę. Nawet bym się, no ucieszyłbym się, bo wiadomo, lega to lega, ale na pewno bym jakoś nie szalał z radości, jakbym ten naszyjnik wlotał, no bo wolałbym oczywiście łapki, tak? On też właśnie stoi po łapki, nie moral, i właśnie wylotał ten. I właśnie wylotał niestety to. Kurde, nie wiem dlaczego, ale coś mi się ten, jak to się nazywa, ta myszki nie widzę, to znaczy nie widzę tych ksików. Może coś mi się odustawiło, czekajcie, chwila, chwila. Kiedy atakuje, wyłącz efekty, a tu są wyłącz efekty animacji, a ja chciałem animację, a to jest animacja, kurde, ale ja głupi jestem, to chyba Awr mi wyłączył, jeśli się nie mylę, chociaż nawet nie wiem, czy Awr może mi takie rzeczy robić. Dobra, biłem tutaj oczywiście pajączka i za minutkę będzie Tollok, więc zaraz trzeba będzie na Tolloka pójść. Kurde, jeszcze te pająki pomęczę trochę, no i to, koniec będzie z ekspieniem. Tak się zastanawiam nad założeniem trzeciej postaci na Nexosie, co wy na to? Fajna by była trzecia postać na Nexosie, czy taka? Czy już troszeczkę za dużo tych postaci na Nexosie, jak myślicie? Co o tym myślicie? Możecie dać znać w komentarzach. Ogólnie dzisiaj nie będę czytał waszych komentarzy z tego względu, że po prostu był ostatni odcinek z margonem, to był mix herosów, a pod miksem herosów za bardzo nic tam nie pisaliście, chociaż też dziwne by było, gdyby tam było milion komentarzy, co nie? Wiadomo, w ogóle mix herosów wam się spodobał, za to jestem bardzo, bardzo ucieszony, nie za co, tylko ogólnie jestem właśnie z tego ucieszony, że wam się mix herosów podobał. O, nawet mam te błogo od Awra. Dobra, i teraz mam tutaj dla was takie tutaj ogłoszenia. Chciałbym, jak to się nazywa? Chciałbym pozdrowić Perklina, z którym rozmawiałem na tesie i bardzo, bardzo prosił, abym go pozdrowił na odcinku, więc postanowiłem, że go pozdrowię. No i kolejna osoba to jest Dominik Dziura. I teraz zaczynają się tematy w Margonem, ale może przed takimi poważnymi tematami napiję się, żeby wiecie, mieć wody w płucach. Ale powiedziałem wody w płucach, no nie? <laughs> Ale się teraz popisałem inteligencją wody w płucach. Oczywiście nie, to nie ma nic takiego jak wody w płucach. Temat na następny odcinek, nowy w Margonem. No i dobra. Trochę tak można powiedzieć, do tego tematu się przygotowałem, ale nie szczególnie, powiem ci szczerze.
Ponieważ noby w Margonem, no ja moim zdaniem jeszcze nigdy nie doświadczyłem takiego typowego nobostwa w Margonem, co czasami opowiadacie, typu, że na przykład ktoś powie, o oddam ci legę, będę z tobą stał, oddam ci legę, a tak naprawdę sobie tą legę weźmie i pójdzie i już dawno świat o nim nie słyszał, tak? Więc ja jeszcze takiego nobostwa nie zaznałem, chociaż wiadomo, wszystko jest możliwe i nie chciałbym takiego nobostwa zaswać, albo na przykład, że ktoś tam kupuje wszystko za, wiecie, za kasę, albo na botach stoi, czy coś w tym stylu, to jeszcze czegoś takiego nie wiem, czy nie dostałem, no, chociaż wiem, że nawet na Nexosie jest i kilka osób stoi na botach, ale nie będę ich tutaj kablował. No i to jest trochę takie głupie, bo wiecie, na przykład jak ktoś stoi na bocie, a ktoś normalnie gra, no to no, nie ma za bardzo takich szans, żeby na przykład wylotać legę, na przykład jak mniej gra od takiego gościa, który sobie stoi na bocie, tak? Więc to jest takie dosyć głupie, no i bardzo, bardzo tego nie lubię, no ale muszę wam powiedzieć, że no każdy jest inny, tak? I też nie można kogoś wyzywać za to, że na przykład jest innym człowiekiem, bo każdy człowiek jest inny, bo pamiętajcie, że jakby każdy byłby taki sam, no to no byłoby na pewno bardzo, bardzo nudno i no to też trzeba wziąć pod uwagę, no ale różni się inny człowiek od nobostwa, tak? Czyli taki, że na przykład cię będzie wyzywał od matek, czy tam coś w tym stylu, bo coś tam złego zrobiłeś. To też jest oczywiście nic fajnego. Dobra, czy tutaj jest jakaś większa grupka pająków? Chyba nie, więc dobra, lecimy sobie tutaj. I o, Tollok, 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 zapomniałem o tym Tolloku, ja zawsze zapominam o tym Tolloku, kurde, co się ze mną dzieje. Dobra, Tollok, poczekaj, wejście do gry nastąpi za 5 sekund. No ogólnie ostatnio gadałem sobie z Eukilem na TeamSpeaku, później na Skype'ie, no i... Czekajcie, o, tylko sobie to ubiję. No i pytał się, to czy ja się go zapytałem, czy chciałby nagrać jakiś odcinek. No i Eukil powiedział, że możemy nagrać jakiś odcinek, więc jeżeli byście chcieli z Eukilem, też możecie napisać, bo to też jest dosyć, dosyć ważne. No i co? No i za niedługo pewnie pogram sobie troszeczkę na światach zwykłych, powrócę na te światy zwykłe, między innymi na Tarchunę, bo tam mam troszeczkę znajomych, którzy by chcieli, żeby tam grał. No i więc między innymi raczej powrócę na tą Tarchunę, no ale też nie wykluczam, że powrócę albo przejdę po prostu na jakiś inny świat. Tutaj też na Nexosie sobie planowałem, żeby, jak to się nazywa, żeby sobie pójść, zrobić kolejną postkę, chociaż jeszcze nie wiem, zastanawiam się nad tą kolejną postką, bo wiadomo, kolejna postka to kosztuje nie wiem ile tam, 90M, 100M, coś takiego tutaj kosztuje na Nexosie kolejna postka. Nie wiem, czy to aż tak się bardzo opłaca. Dobra, przejdźmy sobie jak najszybciej już do kolejnego piętra, bo nie chcę się tutaj na kolejnym piętrze. Ogólnie z IM było fajnie, naprawdę bardzo, bardzo fajnie na IM-ie. W ogóle jeszcze IM cały czas oczywiście trwa i jest dosyć fajnie na IM-ie. No i teraz było troszeczkę tak mniej tych odcinków, bo miałem dużo nauki, takie wyjazdy itp., więc no troszeczkę było mniej tych odcinków, bo miałem no sporo, sporo takich rzeczy poza właśnie YouTube'em, za co was bardzo przepraszam, ale po prostu jak mam czas, to staram się tych odcinków jak najwięcej dla was nagrywać, tak? Czekajcie, tutaj mamy torbę i tu tą śnieżkę. Kiedyś w ogóle tą śnieżką spamowałem i ktoś mnie chyba kiedyś tam zgłosił, czy coś takiego, bo Aby ją rzucić, przyciągnij ją na gracza. Pamiętaj, nie spamuj śnieżkami, gdyż będziesz miał muta. No nie, właśnie ktoś mnie tam zgłosił albo coś takiego było, wiesz? Wiecie, że coś takiego złego zrobiłem, że cały czas chyba spamowałem tymi śnieżkami, jak wbiłem tutaj pierwszy raz na Nexosa. W ogóle mój pierwszy odcinek z Nexosa i w ogóle moje pierwsze poczynania ogólnie na Nexosie to był takie nobstwie, to można nazwać też nobstwem, bo no kiedyś to no byłem w ogóle taki nic nie ogarniałem w margonem. Nie mówię, że jestem najlepszy w margonem czy coś takiego, no ale kiedyś to naprawdę, no naprawdę było, no była lipa, tak? Była lipa, muszę wam powiedzieć, no ale chyba mam nadzieję, że teraz się trochę poprawiłem. Okej, tutaj sobie przejdę, jeżeli ktoś chce ze mną pogadać czasami, bo czasami jestem dostępny na TS-ie, to zapraszam na TS-a, ts.margonem.pl, o ile się nie mylę, jeśli coś przekręciłem, to przepraszam, to jest 3 chyba, chociaż nawet nie wiem. Jeżeli ktoś chce ze mną pogadać, to dosyć często jestem ostatnio na TS-ie, to niech wbija, tylko jeżeli ktoś chce ze mną pogadać, a nie tylko, wiecie, wbić i podsłuchiwać mnie, no to niech wbija, tak? Ale jeżeli ktoś nie ma mikrofonu, no to niestety nie będę z taką osobą nawet do niej nic mówił, a też ją będę wyrzucał raczej, bo jak gadam na przykład ze znajomymi, tam z Awratelem czy z Mamraperem, no to jest głupie, no nie? Jak wbija ktoś, a nie ma mikrofonu i tylko nas podsłuchuje, no to wiadomo, że to nie jest zbyt ciekawego nic, tak? No ogólnie ostatnio sobie ściągnąłem, ogólnie, cały czas to ogólnie powtarzam, w życiu prywatnym nigdy nie powtarzam tak ogólnie, no ale na odcinkach coś mi się stało i cały czas powtarzam to ogólnie. Muszę wam powiedzieć, że sobie taki, jak to się nazywa? Margonem Mini się w końcu ściągnąłem po wielu, wielu namówieniach do Margonem Mini. Wiele osób mnie do tego Margonem Mini namawiało, no i w końcu ściągnąłem ten Margonem Mini i powiem wam szczerze, że jest całkiem okej aplikacją, no ale takich na przykład pierścieni na 80, powyżej setnego to raczej nie ma, ani w ogóle EQ żadnego powyżej setnego to nie ma. Chciałbym, Margonem Mini jest bardzo, bardzo fajną apką, ale jednak po prostu te Margonem, te zwykłym Margonem jakoś bardziej mnie ciągnie, wiecie, i dlatego też jakoś nie odechciewa po prostu mi się grać na tym, na komórce. Chodźmy tutaj do Miśka. Miśku, Miśku, co nam dasz, co nam dasz? O, słaby jakiś tutaj mieczyk jest, ale wezmę go. Może go sprzedam u Tuni czy coś takiego, jak będę wracał jeszcze tutaj O jeciu, jeciu, Tolok, dobra, Tolok będzie za dosłownie za 10 sekund, więc zaraz pójdziemy sobie na Tolka. Tutaj nic nie ma, czy jest jeszcze jakiś miś? Dobra, chyba nie ma misia. Fajnie ten mieczyk, fajnie ogólnie są. Tutaj jak z Kasperem grałem kiedyś, to odkryłem, wiecie, z tymi właśnie ostrzami itp., jak to się robi. No i ogólnie jestem ojcem, możemy powiedzieć. Nie w życiu prywatnym, ale na Nexosie jestem ojcem jednego tutaj z graczy, Mr. Gregory Daniel 192 i rodzic, jestem jego rodzicem, tak? Jestem ojcem, wiecie, jestem ojcem, więc jest dosyć śmieszna sytuacja. W ogóle pozdrawiam wszystkich z Nexosa, bardzo, bardzo fajny świat. Wiem, że jest dużo hejtów, naprawdę sporo tych hejtów jest na tego Nexosa, ale nie wiem, mi się jakoś fajnie gra na tym Nexosie. No i kolejny temat na dzisiejszy odcinek to jest temat na następny odcinek, świat prywatny Mordor. I to jest od, pierwszy temat był od Dominiki Dziury, Dominika Dziury, a teraz jest kolejny temat od Niszczarka, tak, Niszczarka. I teraz tak, Mordor.
Wiem, że Mordor to jest taki bardzo, bardzo kontrowersyjny świat, a po tym, co słyszałem, no to no, nie jest zbyt dobrym światem. Ale wiecie co, ja nie będę się na temat Mordoru tak wypowiadał pod względem graczy, czy tam jakiejś, czy w ogóle tam gry, ponieważ ja na Mordorze nie gram i nie chcę na przykład kogoś urazić, że ktoś sobie gra na Mordorze, no i powiedzieć mu, że to jest słaby świat, jak ja nigdy na tym świecie nie grałem i powiem szczerze, że nie zamierzam, bo po tym, co usłyszałem o Nexosie, no to raczej nie ma pozytywnych opinii. Więc raczej nie zamierzałbym grać na Nexosie, nie na Nexosie, tylko na Mordorze, więc na pewno nie będę grał raczej na Mordorze, chociaż zapkę to na Mordor sobie tak o można załatwić, tak o, dosłownie naprawdę tak o, i to teraz nie żartuję, czy się nie popisuję, ale naprawdę piszę jedno zdanie i już się ma taką zapkę, o dawaj, dawaj, dawaj i łapki, dobra, i też wezmę sobie. No więc to nie jest nic specjalnego dostać się na Mordor, muszę wam powiedzieć. Chociaż duże mieli wymagania, ile patrzyłem na forum, ale ten założyciel cały rozdaje po prostu te zapki i no masakra, tak rozdaje te zapki i to nie jest nic specjalnego dostać się na Mordor czy coś w tym stylu. No więc no nie wiem, czy jest się czym chwalić, że gra się na Mordorze, chociaż może jest, bo to wiadomo, jak to jest twój pierwszy priv, załóżmy, no to jest się czym chwalić, no ale jak już masz plany na jakiś dobry priv, no to raczej to nie byłby Mordor, chociaż nie chcę obrażać Mordoru, wiecie, bo to też nie mogę się wypowiadać, jeżeli na nim nie grałem, no ale na przykład ostatni film Eukila, jak tam niszczy postacie, bo mu się tam nie podoba, ostatnie kilka nawet filmów na YouTubie i też komentarzy ludzi innych, nawet z Nexosa, którzy mają tam postkę, to nie są za pozytywne i ja tam na pewno też nie będę grał. Myślałem, żeby sobie pograć na innych światach prywatnych, bo nawet mam jeszcze 4 zapki na inne światy prywatne, tak z ciekawości wam powiem. Ale wiecie co, jakbym grał na innym świecie, to też wiadomo, czas, czas i jeszcze raz czas, a nie wiem, czy ja tego czasu tak za dużo mam. Halo, halo, Tollok, znowu zapomniałem o tym Tolloku, jakaś masakra, co nie? Jak ja nie lubię zapominać o jakichś Tollokach, czy o czymś takim, bo no cały czas zapominam, to trzeba też przyznać, że cały czas taki zapominacz taki trochę jestem, okej. No nic, nic niestety, cały czas. Cały czas jakieś zwyklaki, no trudno, no nie ma się czego spodziewać, tak? Jeżeli ktoś 100 czy tam 150 razy bije dwójkę, no to też nie ma się czego spodziewać. Dobra, woda mi się kończy, moi drodzy, więc zaraz chyba będziemy musieli kończyć, bo ja bez wody to ja nie wytrzymam, już mnie gardło boli. Zresztą zawsze mnie gardło boli, bo wiecie, jak ja tyle gadam, to jest jakaś masakra. No, ogólnie jeżeli ktoś ogląda Minecrafta, no to za niedługo będzie troszeczkę więcej serii z Minecrafta właśnie na kanale, więc ogólnie wszystkich zapraszam. No a tym razem gramy sobie w Margonem oczywiście, w bardzo dynamiczną grę. W ogóle te dynamiczne, to jest coś tak chyba przywitanie, wiecie, o tutaj zapraszam do dynamicznej gry Margonem, już nie pamiętam nawet kto, no, ale wiem, że ktoś taki jest, ale najśmieszniejsze jest to, że no nie wiem dlaczego twórcy nagrali tę grę dynamiczną, bo nazwali, w Wikipedii nawet pisze, że to jest dynamiczna gra, ponieważ no nie widzę w tej grze nic takiego bardzo, bardzo dynamicznego, wiecie, oprócz tego, że gra jest stworzona w 20-15 FPS-ach, nawet nie wiem w ilu FPS-ach, no chociaż zależy kto na czym gra, wiecie, kto na jakiej też przeglądarce, na jakich ciasteczkach, na jakich pingu, no to jest wszystko oczywiście zależne.
No ale Margonem to nie jest jakaś zbytnio dynamiczna gra, bo Margonem to też nie polega gra, żeby podziwiać grafikę, czy tam podziwiać ogólnie samo wykonanie tej gry, tylko po prostu to jest taka gra, no, która ma cieszyć oko, tak? Jeżeli nie masz zapału do tej gry, no to nigdy raczej do tej gry nie będziesz miał zapału, no bo no to są takie specyficzne gry, do których no po prostu trzeba mieć taką chęć, taką pasję, bo ja uwielbiam coś takiego, że tutaj bije potworka, czy tam coś takiego. Tu nawet nie chodzi o samą grafikę, czy w ogóle o samą Margonem, ale o ten klimat, który jest w tej grze, który naprawdę jest moim zdaniem bardzo, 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 bardzo fajny. Tutaj w ogóle trwa naprawdę bardzo, bardzo, bardzo duża dyskusja na temat, kto wygra, czy Virtus Pro, czy Fnatic. No, ogólnie nie mogę też się wypowiedzieć na ten temat, bo w CS-a nigdy nie grałem i nawet nie zamierzam w tego CS-a grać. Jedyne gry, w jakie gram, to jest Margonem, Minecraft i LoL. I Minecrafta kiedyś już się wypowiadałem na temat Minecrafta, że no nie wiem, dlaczego go ludzie tak hejtują, bo wiecie, no nie wiem, jak to wytłumaczyć, zapewne też ktoś mnie tam zaraz krytykuje, o Kuba tutaj Minecraft, Minecraft, ale no nie wiem, bo ja w tego Minecrafta kurde już gram tyle lat i nigdy mi się ten Minecraft nie znudził, naprawdę tak samo jak Margonem czy LoL. I po prostu no denerwują mnie na przykład ludzie opinie, o kurde Minecraft tutaj grasz, wiecie co, no nie wiem, jakby to powiedzieć, społeczność Minecrafta jest bardzo, bardzo dziecinna, chociaż nie zawsze, są wyjątki oczywiście, nie mogę szufladkować, ale jeśli chodzi o samą grę, no to Minecraft, co w Minecrafcie jest złego, tak? Moim zdaniem, bynajmniej może być dla niektórych Minecraft nudny, może być dla niektórych Minecraft ciekawy, no ale czy ja wiem, czy może być w Minecrafcie coś takiego mega, mega niefajnego, może to, że są klocki, wiecie, ale ja jakoś po prostu zawsze miałem taki zapał, jak byłem małym chłopakiem, to strasznie lubiłem budować z Lego, wiecie, masakra, tak uwielbiałem z Lego budować, naprawdę uwielbiałem to, bo to w ogóle ćwiczy taką kreatywność u człowieka. Szukam wody, czy tu jest jakaś woda, czekajcie, a tu nie ma. O, tutaj jeszcze coś jest, okej, tutaj jeszcze coś jest, więc nie kończymy odcinka. Tutaj jeszcze akurat w barku taki mam tutaj na dole, nie no, żartuję, nie mam barku, ale po prostu mam coś tutaj takiego. I moim zdaniem Lego strasznie, strasznie kształtuje taką kreatywność danego człowieka. I to też jest naprawdę bardzo, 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 bardzo fajna opcja, wiadomo. A tym samym Minecraft, tak? Kiedy sobie grałem w Lego, teraz sobie gram w Minecrafta i to jest takie logiczne trochę, muszę wam powiedzieć, więc jest naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Właśnie, mam jeszcze wam do pokazania mój własny, prywatny domek tutaj na Nexosie. Zaraz wam pokażę, czekajcie, czekajcie. Chwila, chwila. Domki, czyli po prostu te do wynajmowania, prawda, te izby, czy tam, nie pamiętam jak już to się dokładnie nazywało. Chyba domki, czy tam izby, już chyba, kurczę, nie pamiętam jak to się nazywało. Zaraz sprawdzimy, czekajcie. Tutaj jeszcze pajączki sobie pobijemy do końca, sprawdzimy sobie, o, już jest Tollok, więc zaraz będę na Tolloka szedł. Tylko wam pokażę jeszcze do Itan, pójdę szybko.
I wam pokażę mój domek i co ja w tym domeczku moim tam mam. Czekajcie, jakie mam klucze? Który to jest pokój? Pokój dziewiąty, okej. Pokój dziewiąty, więc idziemy sobie do pokoju. Pokoju, gdzie ty jesteś? O, tutaj. Tutaj jest pokój. Zaraz makiny i lecimy. Muszę wam powiedzieć, że fajne są te pokoje, tym bardziej, że teraz te pokoje są za złoto, a nie za esełki. Pamiętam, jak ja jeszcze grałem tak, nie, z rok, 2 lata temu chciałem sobie wykupić pokój, to kurde, ile ja musiałem tutaj mamę naprosić jeszcze, jak byłem taki mniejszy, żeby mi kupiła tutaj pokój. Dobra, tutaj jest wszystko ok. Żeby mi kupiła taki pokój, bo kiedyś te pokoje były chyba tutaj za 6 esełek, coś takiego. Pamiętam, że chyba najtańszy był Werbin, o ile się nie mylę. Tutaj, o, tutaj jest mój pokój. Ten pokój współdzielę z Awracelem i z Mamraperem, więc jeżeli ktoś pytał, o, tutaj dostałem nawet jakieś od tego, księga autografów. Co to? Aha, tutaj jest od Tinker się chyba podpisał nawet, czekajcie. Tutaj chyba się Tinker podpisał, czekajcie. A, tutaj jest, o, jak fajnie się podpisałem. No jest Maddox, fajnie, fajnie. A gdzie jest Tinker? Czekajcie. Tinker, Tinker. Mateusz jakiś tutaj jest, Iwona. Ale Tinkera chyba nie widać. O nie, jest! Jak to nie widać? Tutaj jest Tinker, nasz kochany. Jako pierwszy. Tinker, Sales, Tines, Xentix i nawet nie wiem, kto to jest, wiecie, tak, tego ostatniego nie znam. No, ale dzięki. Tutaj w ogóle mam taki fajny pokój, bo sobie przechowujemy miksy, ja tu wyrzucam, a pójdę jeszcze sobie szybko do... A, jeszcze... Ach, ale ja się jestem zakręcony. Dobra, pójdę sobie teraz oczywiście na Tolloka, a zaraz pójdę sobie do Tuni na drugiej postaci. No, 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 dawaj. Poczekaj, wejście do gry nastąpi za 5 sekund. W ogóle strasznie, strasznie fajna jest opcja właśnie z tymi pokojami całymi. A dlaczego? Już wam mówię dlaczego. O, już, chwileczkę, chwileczkę. Już wam mówię dlaczego. Ponieważ te pokoje dodają wam wyczerpanie i to jest mega, mega fajne. Wyczerpanie chyba można co 24 godziny sobie dodawać, ale naprawdę jest to bardzo, bardzo fajna sprawa, bo wiecie, jak nie macie wyczerpania, a za złoto, czyli możecie sobie po prostu za złoto kupić to wyczerpanie, bo jak pokój kosztuje 1M, no to załóżmy, jak będzie ten wynajem pokoju jest na 30 dni, czy tam na 28, czekajcie, czy to będzie pisało? Wynajem 27, tak, na 30 dni, no to macie 30, to za jeden ten, to za jednego to płacicie 30k za 30 minut tego, za 30 minut wyczerpania, więc jest gitarka, tak? Ktoś zostawił dla mnie wiadomość, a tutaj w ogóle mam jeszcze aukcję, to jest też spoko. Nie, nikt nie zostawił dla mnie wiadomości i co my tu mamy? Chciałbym dodać teleport do mojego klucza, to nie. Chciałbym odpocząć i mamy 30 minut wyczerpania, więc no naprawdę bardzo, bardzo spoko opcja. Można to używać co 24 godziny, ale i tak jest dosyć, dosyć spoko. W takim razie ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. W kolejnym odcinku będę czytał wasze wszystkie komentarze, więc piszcie dużo, dużo tych komentarzy. No i co, i widzimy się w kolejnych odcinkach na moim kanale. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Do następnego odcinka, no i cześć.